Dobra, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem O S A sto trzydzieści pięć, a to jest kolejny odcinek e, z serii e, Gospodarcza Prywata. Dzisiaj ze mną jest e, Giusz
Siemanko.
i Venturio.
Dobry.
Tak jak widzieliście u Venturia na odcinku, byłem u niego pożyczyć opryskiwacz. I jedziemy dzisiaj pryskać wszystko. Wszystkie pola po kolei. Tam już ogólnie u Giusza sobie zamówiłem Mauser z e, opryskiem. On ma mi go później dowieść. Już tam mu zapłaciłem za niego, tylko jeszcze za, za usługę tego e, siania będę musiał mu zapłacić. Ogólnie chciałem wam podziękować za sześćdziesiąt jeden łapek chyba, jak się nie mylę, pod odcinkiem. Widzę, że coraz bardziej wam się zaczyna ta seria podobać.
Jak tak.
Ta, no i subskrypcje widzę, że też ładnie do góry lecą, już tam trzysta pięćdziesiąt chyba było. Za co też bardzo dziękuję.
Idziemy.
Ta, powoli do przodu. Kurde, majster, sekcje ci się wyłączają tu na tym, czy nie?
A musisz się ręcznie tam sobie wyłączyć.
Bo taki mały, mały ten mi zostanie. <laughs> Przejaździk, wiesz?
Mhm. No to musisz, musisz pokombinować. W sumie, żebym ci nie dał tego. Yy, yy, nie wytłumaczyłem, jak działa. <laughs> Dasz sobie radę.
<laughs>
<laughs>
Oj, tam najwyżej się spali albo urośnie większe. <laughs> Jedno z dwóch.
Nie no, dawkę dobrą miałeś ustawioną, tylko z tymi sekcjami.
No ta, no ale jak jeszcze raz po tym przejadę, to wiesz co to będzie, nie?
A tam, tam, tam nic się nie stanie, to tam lepiej będzie rosło.
Mówisz?
No. Byś miał takie, byś miał takie wysokie jak Władek.
Tak jest.
<laughs> Akurat po kukurydzy jeżdżę, to wiesz, kukurydza, kukurydza może wybujać, nie?
<laughs>
O!
No. Może tak być, ja nie mówię, że nie.
Jeszcze się zgubisz, nosa.
No. E,
Powiem wam, ale idzie ta robota.
ogólnie tam poczekajcie chwilkę. E, ja muszę na drugi ekran przeskoczyć. Bo przeglądałem coś i nie przygotowałem sobie pytań.
Tararara. No to tak jak ja, z telefonu, tam to.
Po, poza tym dużo ich nie było, no ale... Ale coś tutaj poszukamy.
Ty, to mi to na wóz chyba nie wejdzie, na dwa kursy będę to miał do ciebie. Chyba że taką czopę nasypię, to może wtedy wie, będzie dobrze.
Ogólnie było pytanie od e, Team U R E S C trzysta sześćdziesiąt. Mam pytanie, czy zrobicie P G R? E, P G R mamy na live'ach u Venturia, na Nowej Bruździe gramy, to taki tam ala P G R jest.
No. Taki swój, ale jest.
Tak.
A tutaj nawet ta mapa by nie pozwoliła na coś takiego, żeby tu zrobić, bo ta mapa to nie jest coś jakaś taka...
Czy tu ogólnie drogi wąskie są, nie?
No wszystko, to, to nawet nie ma takiej opcji, żeby coś takiego tu zrobić. Tak.
No.
Wiesz, to, to musi być już odpowiednia mapa, tak jak bruzda, albo nie wiem, no typowo takie mapy pod taki większy sprzęt. Tutaj największym sprzętem, co może być, to nie wiem, czy to co Giusz już nie ma, no.
Osa, gdzie byś to chciał?
E, tutaj z tyłu na gospodarstwo jakbyś mi podrzucił, co? Tutaj od tyłu przy, przy polu gdzieś, jakbyś mógł zostawić.
To od tyłu.
No.
Tak.
<laughs>
I kolejne pytanie od Giusza.
<laughs>
<laughs> A co tak, <laughs> a co to tak o czternastej, a nie o szesnastej? No z tego względu, że e, Pomorski nie wstawiał ostatnio odcinka, też u mnie był, dlatego szybciej odcinek.
No.
Nie znam człowieka.
Też go nie znam, pierwszy raz go widzę, no ale, ale pozdrawiamy, pozdrawiamy.
<chuckles> Tak.
No, pozdro sześćset.
No i tutaj Milczek się pytał, znaczy jest ciekawy, e, ile będę miał ziemniaków z tego pola.
Mhm, zaraz głowa.
Ogólnie chciał, żebym takie ala podsumowanie zrobił e, po całych e, zbiorach, ile po prostu zarobiłem na takim małym gospodarstwie. Pisał właśnie, że, że milionów nie, ten, nie można tutaj zarobić, no ale jest bardzo ciekawy, ile za te ziemniaczki i ogólnie za ten, ile za, za, za uprawy zarobię na takim małym gospodarstwie.
Mhm.
Więc na pewno jakieś tam podsumowanie z każdej sprzedaży tam będę sobie zapisywał i ogólnie jak, jakbym wszystko sprzedał, czy nawet yy, jak będzie nowy sezon, to, to na pewno dam jakieś tam pod, takie ala podsumowanie. Ile z, z każdego pola, dajmy na to, czy tam z każdej uprawy zarobiłem. No z kukurydzy wam nie powiem, ile zarobiłem, no bo większość kukurydzy będzie szła na ten. Nie wiem, czy nawet nie wszystko pójdzie na... O, skończyło się. E, czy nawet wszystko nie pójdzie na, na kiszonkę, nie? Bo ja tutaj mam małą, ciasną e, oborę i nie wiem, czy tam nie będę musiał czasem łopatować tej kiszonki.
Mandat.
Paszowozem <laughs> będzie tam problem, żeby wjechać.
Może tak być.
Chyba że jeszcze pogadam tutaj z sąsiadami, może kto na usługę mi przyjedzie i ten, i, i by mi narobili kiszonki na zaś. Znaczy, no nie na zaś, tam z jeden paszowóz. I, i gdzieś bym se pod e, dachem wysypał i później bym e, ten, nie wiem, tam łopatą czy, czy jakimś wiaderkiem to nosił. Bo tam nawet przed, odcink- przed nagrywaniem odcinka z Venturio tutaj właśnie patrzyliśmy i, i tam może być pro- problematyczne, żeby wjechać.
Mm. No, może tak. Wszystko tam będziesz musiał, wiesz, wymieszać, to najmniejszy problem, tylko kwestia jest tego, żeby to byś miał, bo wiesz, tak to sobie tam ładnie w Władku masz tyle dobrze, że masz tego tura, nie?
Ta, no i on, wiesz, bez kabiny jest, to też nie jest za wysoki, nie?
Łyżkę mu zapniesz i <unintelligible> No, bo już będziesz musiał albo gdzieś sobie wylać na, na składowanie tego T M R-u jakiś mały kawałek, tam wiesz, betoniarkę ci pożyczę, jakbyś chciał.
To wszędzie wjadę nim, nie? <laughs> Ja ogólnie jeszcze będę musiał pomyśleć e, nad jakimś tym, e, jakąś piwnicę do, do ziemniaków, wiesz?
<chuckles> Mhm. Mhm.
Nie wiem, może po żniwach zobaczymy. Chyba nie będę czekał na jakąś tam dobrą cenę, bo to w zimę dopiero jest, nie? No bo ja nie, nie wiem w ogóle, ile tych ziemniaków będę miał z tego, nie?
Mhm. No wiadomo, że to.
Bo, bo wiesz, jakaś tam piwniczka by się przydała, no a w późniejszym czasie będę chciał właśnie iść na e, większą skalę na te, te ziemniaczki, nie?
Mhm.
Ziemniaki. Zobaczymy w ogóle jak ten, jaki zarobek będzie na nich, nie? Bo one strasznie tam płodozmian psują. Ja będę musiał rozkminić. Kiedyś znałem taki płodozmian, gdzie, gdzie właśnie ziemniaki ładnie wychodziły i za bardzo nie psuły tego płodozmianu. No ale jakiś czas tutaj do was przyszłem, nie grałem na sezonie i jakoś tak mi z głowy to wyleciało.
Nie wszystko można nieraz pamiętać.
To.
No.
Można się pewne rzeczy zapomni, albo najczęściej jest tak, najprostsze rzeczy, a potem stoisz, taka zawiecha dwadzieścia sekund i, i, i jak to było, bo co chciałeś zrobić.
No.
Nie?
Znaczy wiesz, jak jeszcze tam codziennie ten to robisz, czy tam wiesz, co jakiś czas, dosyć często, no to to zapamiętasz, nie? No ale wiesz, ja miałem długą przerwę właśnie, co nie grałem na sezonie i, i tak jakoś mi z głowy wyleciało, nie?
Sąs-, sąsiedzie Giuszu.
Hmm.
O, o, cicho, bo sąsiad mnie zastrzeli.
Be-, będzie, będziesz miał ten, będziesz miał trochę i sosny, i dębu, jakaś olcha nawet tu się trafi.
No to patrz.
No, takie różne.
Mam nadzieję, że nie będzie oglądał odcinka, nie mów tam, co się stało.
E, tam wczoraj już byłeś świadkiem, że oglądał.
<laughs> Ale co dzisiaj się stało?
Ten złodziej!
<laughs>
Popsułeś.
Oj, tam cicho, <laughs> bo się wyda.
Mhm. Się wyklepie.
Jak Audi.
To nie, to nic, że to jest b-, zbiornik plastikowy, ale się wyklepie.
No, nowy już pogięty. <laughs> Nie, to nie zbiornik, to, to lance akurat, wiesz,
Z tego! To... A.
A to się naprostuje.
przyhaczyłem w drzewo.
Mhm.
Migiem się spawni i tyle.
Bo, bo myślałem, że ten zbiornik...
Ty!
Oho.
A co to się stanęło?
Już skaszczelił pierun.
<chuckles>
Nie, nie wiem, czy ja jakieś zwidy mam, czy coś, jakoś mi w poprzek mnie przestawiło, raczej opryskiwacz w poprzek stanął, wiesz. Takie, taki uskok był, że ten.
<chuckles>
Jak Audi!
Normalnie jakbym przyhaczył, wiesz, no, jechałem daleko od drzewa, tak jakbym przyhaczył, nie?
Tu się dziwne rzeczy dzieją. <laughs>
No nie wiem, ty, ja będę musiał sam sobie powtórkę obejrzeć tego, co nagrywam, bo naprawdę ja jestem już sam w szoku teraz, nie? Daleko jechałem od drzewa, wiesz, tak jakbym przyhaczył w drzewo, nie? I, i ten, i cały opryskiwacz się nagiął, nie? Normalnie coś to jakieś cyrki tu się
<unintelligible>
Paliwka, no.
dzieją na tej serii. Tylko żeby teraz się jeszcze do rowu nie wdupić.
No wiesz, no. Przepłukasz trochę ciągnik, ochłodzi się.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> High life.
No dobra.
Życie.
Ale idzie ten rybak, człowieku.
No już jadę ostatnie pole z opryskiem. Później pojedziemy jeszcze chyba do sąsiada Ventury oddać mu ten opryskiwacz.
Mhm. A tam potem zobaczę, co się tam narobił.
Za głowę się złapiesz.
Mm.
Sąsiada, mogę ci trochę więcej oprysku oddać niż było.
Mi to na plus, abyś mnie tylko nie potraktował Roundupem w tym opryskiwaczu.
<laughs>
Nie, nie.
<chuckles>
<laughs>
A potem czemu zbioru nie mam, bo sąsiad zazdrościł takiego zboża.
A, ty, patrz, ja jeszcze mam łąkę. Ja zapomniałem całkiem o tej łące, że ja kupiłem ją w poprzednim odcinku. To zaraz zobaczymy, czy tą łąkę da radę nawieźć, bo ona niby już jest y, urośnięta na raz. To się okaże, bo akurat wyjadę z gospodarstwa, to...
Potem krowy poumierają.
<chuckles> Jest jak jest, nie?
<laughs>
Nie no, jeszcze trochę do koszenia.
<laughs>
No ogólnie miała być właśnie w tym odcinku akcja koszenia, no ale wyszło jak wyszło.
Terminy jeszcze goją.
Tak.
Co zrobisz, no.
Ale nie, nie zawsze tak idzie, jak zaplanujesz.
Trawa
To takie są uroki gospodarstwa, niestety.
No niestety, no, pogoda na razie taka piękna, akurat by trawa fajnie schła, no ale jeszcze czas na nią trochę.
No.
Ogólnie drogi mi pozarastały. Nie, no nie pozarastały, nie wczytało mi się malowanie. <laughs> Ale to takie <laughs> uroki farminga i multi.
Ten Roundupem psiknij od razu.
No też tam jak ten, jak już pryskałem, to, to pryskałem, wiesz, nawet nie, nie wyłączałem, jak przejeżdżałem przez drogę.
<laughs>
Zobaczymy, albo większe urośnie, albo ten, <laughs> albo zgnije.
Albo większe niż zboże.
Dobra, teraz kto mi powie, gdzie ja tą łąkę kupił? Tutaj chyba gdzieś ta po prawo.
No ja nie wiem, gdzieś kupił. <laughs>
Dobrze, ja z minimapku. Ty, ale tu jest ten. Ja tu nie popsuję nic. Ogólnie nie wiem, czy te drogi tak były tutaj wysoko, że ten? Że te pobocza by-, są tak nisko? Takie uskoki? Czy, czy, czy coś tu było robione?
Coś chyba jest nie tak.
Bo mi się wydaje, że to było w miarę ta droga była równo z tym, nie? Zresztą ja mało na tej mapie grałem kiedyś, to... Cicho, X rozłożymy, zobaczymy, czy to da radę nawieść.
To mnie się o nie pytaj, bo ja to tam nie wiem.
No i ogólnie tam jakbyście mogli, to napiszcie tam troszkę więcej tych komentarzy takich fajniejszych, raczej ogólnie takich zapytań, nie? Co, gdzie, jak, to, to wtedy wam poodpowiadam. O, nie idzie nawozić niestety.
Najpiękniejsze są komentarze, że po dwóch minutach publikacji odcinka fajny odcinek.
Pierwszy.
No.
Pierwszy, drugi, to jest w ogóle.
Ta, ja tam czytałem u ciebie, Venturio, te komentarze, to ja nie wiem, czy tam się ktoś odliczać uczył, czy co? Bo tam było pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
No. No wiesz, no wiesz jak to teraz na tych elekcjach jest, nie?
I nawet szósty.
Niby.
Siedzą i się nudzą.
Mm.
No i nic, siewy skończone.
No ja też niestety łąki nie mogę jechać ten, yy, nawozić. Znaczy, no już się wyrośnięte i nie da rady nawieść, więc jedziemy do sąsiada. Oddamy mu ten psięt. Ale to masz aby trzydzieści litrów więcej, majster.
Tak, a
Tak, bo tam było sto siedemdziesiąt chyba jak brałem, a masz dwieście.
z moim wymieszam i będzie dobry tam.
No chyba nawet to samo, bo to od Giusza kupowane, to wiesz.
Mhm.
O.
Chyba on tam nie ma różnych gatunków, co?
Powoli.
To samo.
Ja ja tutaj w międzyczasie trochę łupię, trochę poładuję i powoli taka robota na wsi jest, trochę tego, trochę tego.
No to ja zaraz tam podjadę, zobaczymy jak to łupiesz, bo ja widzę, że nie wszyscy u wszystkich oglądają odcinki.
Hmm. Jakoś tutaj powoli ta robota musi iść, no co zrobisz. Tak to jest.
O, ogólnie, ogólnie tam e, linki do kanałów chłopaków macie w opisie. I polecam tam zajrzeć, bo na przykład u Venturia było takie pytanie, czy ja mam w ogóle gospodarstwo tu na tej mapie zrobione.
<laughs> Mistrzostwo. Ale jest jak jest, to
A, a Venturio też tam praktycznie na każdym odcinku mówi, że, że chłopaki też nagrywają i, i odsyła, tak?
Tak.
Już w końcu dwa odcinki są wstawione.
Czy na odcinkach czy na live'ach już dużo osób też wie, ale jak widać, no nie wie nie większość, no nie wiem.
Ten już jest trzeci publikowany, nie?
Mm, a to na pewno nie jest nowa osoba, bo ja Szymona Szymańskiego kojarzę.
No na, na live'ach nawet ten długo u ciebie jest, nie?
No.
Często i gęsto. Patrz, musisz mi takie skrzynki postawić, bo ten... Bo ja zawsze u siebie drogę przejadę, a u ciebie widzę te skrzynki, to wiem, że skręcić trzeba.
Ta. <laughs>
Albo te krzaki trzeba tam wykarczować, mówię. Poważnie, to ja tam często i gęsto przejeżdżam tę drogę.
Kwestia przyzwyczajenia, jak ty to ku gospodarstwo żeś kupował dopiero, to wiesz.
No. No to już kilka odcinków, kurde, i ten telefon. Już kilka odcinków masz nagrane.
<chuckles>
Zawsze mówię, że przed nagraniem go wyciszę, nie? I nigdy go nie wyciszam. Gdzie tu ci go posadzić koło tego siewnika, tak jak było przedtem?
Ja tam idę do ciebie, kierownik.
Czekaj, muszę...
Jo, tam cofnij do tego, gdzie był.
U, stój, bo studnia!
A, bo ci pomogę, odczepię się. Dawaj, dawaj. Widzisz, bo mam obciążnik, ale on jest do spawania, bo tam jest pęknięty z jednej strony i to tak.
Prr, siewnik.
Muszę. O, dobra, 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 będzie, opuszczaj to i będzie git. O, elegancko.
Rzucił go na glebę.
No, będę musiał, wiesz, tutaj pospawać to, bo tu rąbnięty trochę jest. No widzisz, na takich, kurde, kątowniczkach cienkich to porobiłem, zaczep będę musiał z tyłu dospawać i będzie to wtedy szło.
No to chyba sam se robiłeś, co? Bo widzę, że z belki zrobione.
Tak, no. Jo, jo, miałem tam gdzieś na szrocie, to mówię, zrobię. Dobra, chodź sąsiad, pokażę jak to idzie. Robota.
No idziemy zobaczyć, może i ja od ciebie trochę tego drzewa kupię.
Też będę musiał rotacyjną przyszykować, kurde, bo to powiem ci,
No ja od Pomorskiego ten pożyczyłem i na razie czekam, nie?
No. A, masz robota, już ile na przyczepie jest, widziałeś, powoli to idę dla Giusza.
No widzę, widzę.
Już to tnę dla Giusza, elegancko.
No takie na, na pół to nie będą za grube dla niego, ty, do kominka.
O. Nie, on mówi, że on ma, no on widziałeś, jaką hawirę ma, on tam, ten piec to ma jak w tych.
No ja tam u niego podobno jeszcze nie chodził.
No. No. Już kiedyś Gusiowi robiłem, nie Giusz? No, to już nie wiem, zobacz jak to idzie pięknie robota. Fyk, fyk.
O, elegancko.
Kolejny tutaj, zobacz i cyk.
Ale jakbyś sobie bliżej to przyczepo podjechał, to byś mógł zaraz do góry na przyczepę rzucać, czy nie?
No wiem, no wiesz, jakby był jeszcze jeden pomocnik, to by to szło, ale wiesz jak to jest na wsi, no samemu trzeba sobie jakoś, człowiek zawsze musi radzić, no.
No, no Halina rąk nie chce brudzić, no.
Nie jest to... A, no weź, weź mi no napol, weź mi przyjdziesz i weź zrób najlepiej, nie?
<laughs>
Albo weź jeszcze idź dokładaj do pieca, no. No ale co zrobisz, no. Widzisz, no powolutku tu robota idzie, no. Powiem ci, człowiek już się tak nie męczy. Nie musi tego łupać ręcznie, tylko cyk, trochę tam paliwa ciągnik spoli, ale to na wolnych. Dlatego chciałem tego Ursusa większego, bo wiesz, on ma tutaj, wiesz, bardziej on sobie tu może popyrkać na wolniejszych. Tam na spokojnie ten wałek sobie tutaj, wiesz, machnie, nie?
No ja muszę... Ja właśnie muszę iść zobaczyć, jak to jest zrobione, wiesz?
No. Także ci powiem.
Patrzę, tak wałek trochę przy boku jest.
Jo. To już tam go robił się, on to też jaki majstersztyk z takimi rzeczami.
No.
I taka złota rączka, nie? <laughs>
Jo. Widzisz, no tak tutaj mi powoli ta robota idzie, no to, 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 to powolutku. Tam jeszcze za pod płotem ile się do cięcia, no jest roboty, ja tutaj muszę to wszystko ogarnąć, no.
O.
Sobie na spokojnie, no.
Tu już sobie przygotowałeś, widzę, tak? Tylko połupać zostało.
Jo, to teraz idę połupać, nie, i będzie elegancka Francja wtedy.
No, no.
No i tak to jest tutaj, no. Na wsi zawsze.
A, i- a ile sąsiad za taką przyczepę bierzesz?
A to się dogadamy, nie będę teraz gadał na odcinku, no ja to tak, wiesz, to nie jest też układane, a jakbym chciał to układać, to bym na pewno, wiesz, jak ładnie, elegancko, to jest tylko tak narzucane, no to też, wiesz, muszę mniej więcej tak wejdę, potem tak obliczę ile pociąłem, ile metrów, No na razie pociąłem y, jeden wóz, nie?
No, no.
Już mam tutaj tak prawie, że na, na... No teraz ogólnie, o, z tym klockiem jeszcze ten klocek muszę tylko wrzucić, przełupać i mam już ogólnie ten wóz, co przywiozłem. Już do burtę muszę założyć, bo będę miał ogólnie, ogólnie tam jedną rzecz, będę musiał sąsiadowi tam trochę zboża, chciał ode mnie worków. Będę musiał mu tam podrzucić jeszcze.
Ten wóz też byś musiał kiedy odrestaurować, bo to już całe spróchniałe.
A, ci powiem, no będzie trzeba, no bo zobacz, już go zjadło trochę tutaj, nie?
<laughs> No, widzę właśnie.
No ale no widzisz, no powolutku jakoś tak, o, dobry jest sprzęcik, no.
Dobra, nic sąsiad, dzięki za, za pożyczenie.
Jo, nie ma, nie ma problemu, także jak coś będziesz potrzebował, to daj znać, przyjedź i się dogadamy tam wtedy.
Tam później... I o, później tam po odcinku się rozliczymy, nie, jak co.
No to tam na spokojnie, bez problemu wtedy.
A ja jeszcze dojadę do siebie na gospodarstwo i chyba będę też kończył ten odcinek.
Dobra, to na razie tam sąsiad.
No, dzisiaj taki krótszy odcinek będzie, bo tak zbytnio aż roboty na dzisiaj nie miałem. Znaczy, no miałem zaplanowane, no ale wiecie jak to jest, nie? Raz idzie wykonać plan, tak, a raz nie idzie wykonać planu.
Nie zawsze się da to
No i tak jakby ten, e, ktoś nie, nie, nie oglądał odcinków, no to właśnie zapraszam.
Nie.
Już też tam nagrywa, też od, e, link jest w opisie. Tak samo Pomorski, tylko że Pomorski timelapsy, no ale też tam ktoś może lubi oglądać timelapsy, to też zapraszam do niego. O Jezu, o Jezu, gruszka jadzie na bok. Oni nic się nie nasuną, ty jedzie środkiem. Myśl, myśli, że sam tu jest, nie?
Ach, no bo to, to, to.
<chuckles> Tutaj to tak lubię jeździć, tutaj taki jeden sąsiad, taki, taki jego synek jeździ, taki mały ścilek, ja go kiedyś spotkam, jak mu wezmę jednego tam normalnie z widłami go pogoni, to zobaczy. Jeździ jak pirat.
<laughs>
Jeszcze tylko łup, łup, łup.
Ten, gwo-, gwoździe wysypać na ten, na drogę.
O, Władziu jedzie, Władziu jedzie. Ale poszedł.
O, sąsiad tu gdzieś jechał.
No łupie basem. Teraz,
O, krowy tu gdzieś muczą u jakiegoś sąsiada.
teraz to te ba-, teraz te piosenki to tylko jest, wiesz, kiedyś to się mówiło na, na piosenkę, że to była piosenka, bo utwór. Teraz się mówi na to nuta, a wiecie czemu się mówi na to nuta, nie?
No.
Bo cały czas łupie jedna nuta, łup, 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 łup.
Bo jedno tam gra cały czas to samo.
<laughs>
Cały czas jedno jest, nie?
Moja, ma moja mama to zawsze mówi, wyłącz te szarpidruty.
<chuckles> <laughs>
<laughs>
No, także kurczę, czasy się zmieniają. Ale robota jest. Powiem ci już, jak będziesz chciał, to ja mogę ci to nawet dzisiaj tam przywieźć, jak będziesz chciał.
No to przywieziesz.
No, tylko będziesz musiał sobie to gdzieś tam wtedy wziąć, żeby to ci przeschło, tego tym nie pali, bo to wiadomo mokre. No paliłoby ci się, bo ty masz tą dmuchawę w tym piecu, to wiesz. Ale no.
Aby ci to tam przeschło gdzieś elegancko, to w ogóle byś miał dobre wtedy.
No to jest czas, no to bardziej już będzie tak na jesień stało.
No ja też właśnie już wolę zrobić, mam jeszcze trochę czasu, bo wiesz, bo teraz tak, jeszcze jedne opryski, potem już trawa, siano, w ogóle sianokosy, wszystko, ach, to potem tak będzie mniej czasu na to wszystko, nie?
Właśnie, właśnie mówię, że wolę, żeby teraz jeszcze żeś mi to załatwił, bym to sobie poukładał wszystko tam, a potem to już tam sianokosy, to też muszę łąkę skosić, potem żniwa, to jeszcze usługi u siebie, to nie będzie kiedy.
No.
No, a do mnie też będzie musiał ktoś na usługę przyjechać.
No tam chłopaki przyjadą, bo ja tam przez ten wjazd twój nie wiadę.
Ale ty ścieżkarnię będziesz musiał się jakoś tu zmieścić, majster.
No na sieczkarnię, a na sieczkarnię wyjedzie mi się wydaje, spokojnie.
Mówisz? Jak nie, to ja tam z
No.
Jak jak do mnie jak do mnie jak do mnie wjechał tą sieczkarką, to i do ciebie tam wjedzie.
sąsiadem zagadam, tam dalej jest wjazd. No ale u mnie wiesz, ten mostek najgorszy, nie?
No wiem, no ale jakoś tam powoli to już
Jakoś sobie poradzimy, osa.
już to ma tam sprawę.
Jak nie, to przyjadę od tej, od, od łąki tam sąsiadowej twojej przejadę.
No zobaczymy, jakoś sobie chyba poradzimy.
Albo po prostu wjadę od tamtej drugiej strony tego twojego pola.
Mm, a, tu asfaltem prosto, nie? Z asfaltu prosto jakbyś pojechał, nie?
No, no.
To, to tam powinieneś chyba dojechać też, nie?
Jo. Jo, albo tam za...
No dobra, no ale to jeszcze trochę, bo to dopiero kukurydza zaczyna rosnąć.
Jo.
A my już tu o, o koszeniu jej mówimy. <laughs> Dobra, ja już dojechałem na gospodarstwo.
<laughs>
E, więc chyba będziemy kończyć ten, ten odcinek. No i tak jak mówiłem, napiszcie jakieś właśnie ciekawe takie zapytania, albo nie wiem tam, czy, czy, czy co planuję na, na przyszłość na tym gospodarstwie i tak dalej. To postaram wam się odpowiedzieć, żeby po prostu co, coś mówić, bo ja aż takiej wprawy nie mam do, do, do gadania na tych odcinkach. Więc fajnie by było poczytać.
Ja też.
<laughs> Ty jak się rozgadasz, to ten, to nie można ci przerwać.
Jo.
<laughs> No tak, żeby nie było jakiejś tam nudy na tym odcinku. Na pewno będę starał się właśnie odpowiadać w komentarzach, znaczy na odcinkach, niż pisać pod komentarzami, nie? Więc, więc zachęcam do, do komentowania. Oczywiście jak się wam podobało, zostawcie łapkę w górę. No i nowe osoby zapraszam do subskrybowania. W tym odcinku to wszystko. Na razie, cześć.
A.
Na razie.